Co możemy zrobić Ukraińcy, żeby rzeczywiście to się polepszyło? Jakiej wdzięczności potrzebujecie od nas, Ukraińców?
Myślę, że tutaj potrzeba nie wdzięczności, tylko po prostu rozumienia zdrowego interesu każdego z narodów. Tak jak mówię, my jako politycy się zajmujemy przede wszystkim relacjami politycznymi i na płaszczyźnie polityki międzynarodowej ten brak wdzięczności jest bardzo wyraźnie widoczny. Natomiast nie mówię tu o indywidualnych Ukraińcach, mówię tutaj o rządzie ukraińskim. Jeżeli mamy sytuację, w której Polska oddała bardzo dużą część swojego potencjału zbrojnego Ukrainie wtedy, kiedy to było najbardziej potrzebne. Polska przyjęła i zainwestowała miliardy złotych w to, żeby uchodźców ukraińskich przyjąć. I w reakcji na to, to co teraz oglądamy, to jest sytuacja, w której Polska jest odsuwana od stołu rozmów pokojowych, Polska jest odsuwana od rozmów o odbudowie Ukrainy, wyparowują wszystkie wcześniej zapowiadane, tak, wszystkie obiecywane udziały polskich firm, polskich przedsiębiorstw, polskich pracowników właśnie w projektach odbudowy Ukrainy po wojnie.
Ale jak to?